Dzień dobry, bo ja chciałam Jasia zwężyć.
Jakiego Jasia? Proszę pani, ja tu nie mam takiej mocy, żeby jakiegoś chłopa poprawiać.
Ale poszewka na Jaśka.
A, no to tak pani się odzywa, że ja nic nie rozumiem. To trzeba mówić od razu.
A jaki to będzie koszt?
Proszę pani, ja nie potrafię tego stwierdzić, bo pani może chcieć zapięcie na suwak, na guzik czy na inny bolec.
Ja tak normalnie z boczku lubię.
<laughs> No ale z boczku, proszę pani, to wpływa wiele czynników, czy podszewka ma być rozdziabiona, rozchylona, w jaki sposób, pod jakim kątem.
A to ja nie wiem, może zrobi pani jak pani wygodniej.
A to nie ma mi być wygodnie, ja zrobię po swojemu, a pani mi później z pretensją o 2 centymetry przyleci.
Tak, ja tylko te 2 centymetry właśnie chciałam.
Poczeka pani, bo następny klient przyszedł. Dzień dobry, panie Krzysiu.
Ale ja byłam pierwsza.
Ja szybciutko obsłużę, a pani tak się zastanawia, prawda?
No nieprawda, bo ja tylko chciałam to zostawić. Dzień dobry, ja z tym Jaśkiem.
Z jakim Jaśkiem?
Bo ja chciałam zwężyć o 2, a pani o 5 mi zwężyła.
Ja jestem krawcową 30 lat i nikt do mnie z reklamacją nie wrócił. Potrafię mierzyć, proszę pani. A co, centymetr ma pani inny jak ja?
Przepraszam, dziękuję, do widzenia.
Już nigdy więcej! Już nigdy więcej!